Siema, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek z naszego Minecrafta na telefon. Słuchajcie, generalnie jak widzieliście poprzedni odcinek, to wiecie, że w poprzednim odcinku był jeden wielki rozpierdziel, bo zostaliśmy zaatakowani przez pillagery i nie zdążyłem w ogóle wam pokazać zmian, które nastały między tamtymi odcinkami, a między poprzednim a tym też są zmiany, więc zaraz je wszystkie przedstawię, ale na starcie chciałbym was poprosić o zostawienie łapki w górę, ponieważ pod poprzednim odcinkiem nie dobiliście 5000 łapek, a jak dobrze wiecie, każdy odcinek pojawia się po wbiciu 5000 łapek, więc mordeczki, jeżeli pod tym filmem nie będzie 5000 łapek, to kończymy serię. Nie żartuję. Ale subskrybujcie kanał, bo ta statystyka pokazuje, że ewidentnie dużo osób ogląda mój kanał, a mało subskrybuje, więc strzel suba, mordo, już teraz, a my przechodzimy sobie tutaj właśnie do naszego Minecrafcika. Ogólnie jest mega kiepska pogoda, jak możecie zauważyć, bo leje deszcz i nie wiem, czy jest noc, czy nie. W sumie to możemy sobie spróbować się położyć. Możesz spać tylko w nocy, okej, czyli nie ma nocy, czyli mamy po prostu brzydką pogodę. No ale generalnie, jak możecie zauważyć, trochę naprawiłem chatę. W sumie to nie całą, jak możecie zauważyć, bo tutaj brakuje jednego bloczku. O, czekajcie, musimy sobie tutaj dać elegancko szkło. Ej, w ogóle nie wiem, gdzie jest Puszek. To jest trochę dziwne, bo zazwyczaj jak zaczynam odcinek, to zawsze gdzieś tutaj lata i gdzieś się tutaj pokazuje. A jak możecie zauważyć, go tutaj nie ma, więc ja proponuję przejść całą wioskę, żeby go odnaleźć, a jak nie, to pójdziemy do jego nory, w której w poprzednim odcinku byliśmy. Jeżeli tego filmu nie widzieliście, zapraszam w kartę, ponieważ tam macie całą playlistę tej serii, możecie sobie nadrobić. Ale tutaj jest spoko. O, Zbyszek tutaj broni naszą wioskę elegancko. Zbyszek, czy ty widziałeś, mordo, tutaj naszego Puszka? Nie, nie widziałem. Okej, dobra. <laughs> Ale nie, serio nie wiem, gdzie jest Puszek. Nie mam pojęcia, gdzie się podział. Zwłaszcza, że plan na dzisiejszy film był dosyć ciekawy, bo chciałem Puszka przefarbować. Tak, mówiłem wam, że to zrobimy. I plan jest taki właśnie, żeby pozyskać jakiś barwnik i spróbować go przekolorować na inny kolor. Więc zejdźmy sobie tutaj na dół. Chociaż czekajcie, zobaczmy. Ej, co jest? Ej, tego mostku tutaj nie było. Ej, nie gadajcie mi, że Puszek gdzieś popłynął. Naprawdę Puszek by popłynął gdzieś sam? Ej, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, ale dobra, zejdźmy sobie na dół i zobaczmy, co z tym kotem się dzieje. W sensie, czy jest w ogóle, chociaż z tego co widzę, jego niku nigdzie tutaj nie ma, więc jest szansa, że rzeczywiście może gdzieś popłynął, ale to jest trochę dziwne. Dobra, jak możecie zauważyć, kurczaki tutaj są. Ej, ej, zaraz, zaraz, naprawdę w obrazie jest ukryte przejście? Przecież w poprzednim odcinku sprawdzałem ten obraz i tutaj nic nie było. Czekajcie, czy ja mogę tam wejść? Ej, co jest, kurcza... Ej, dobra, ej, mordy, ja nie wiem, czego się tutaj spodziewać, więc wchodzimy. O co chodzi? Ej, czy Puszek naprawdę sobie zrobił tutaj farmę dyni?
Co jest w tej skrzynce? Okej, mamy dynię, nożyce i ile on ma żelaza? Ej, skąd on wziął tyle żelaza? Co jest? Ej! Czyżby Puszek znowu wyznawał jakąś dziwną wiarę? Wcześniej wyznawał ziemniaki, a teraz wyznaje dynię? Ej, <laughs> to jest naprawdę dziwne. No tak wygląda jego chatka ogólnie. Tutaj jego jak zwykle zielone łóżko. Tutaj czy on jakieś ma itemy? Ej, skąd on ma tyle kurczaków? Co jest? Ej, w sumie to mu zabiorę parę kurczaków. On się nie obrazi, że weźmiemy sobie troszkę kurczaków. W sensie, no wiecie, trzeba jeść, żeby żyć, wiecie o co chodzi. Ej, to już wiem, skąd on ma tyle tutaj dyń. I on nam też dał dynię w poprzednim filmie, bo robiliśmy sobie właśnie Zbyszka. Ała, ała, ała. Ty, a jeżeli Puszek ma jakiś dziwny plan odpalić całą armię ironowych golemów? Ej, to by nie było głupie. W sensie, zdziwiłbym się, jakby to zrobił, ale po co mu by było tyle żelaza i dyń? No dobra, okej, skoro go nie ma, mordy, to zajmiemy się rzeczami, które chciałem zrobić w poprzednim filmie, a w sumie nawet niektóre rzeczy mi się udało zrobić, bo postawiliśmy sobie portal. Ja generalnie wykopałem trochę więcej obsydianu i zrobiłem, żeby był kwadratowy, ładny i jak możecie zauważyć, też stoi trochę inaczej niż w poprzednim filmie. Dzisiaj sobie tam do netheru wejdziemy, żeby sprawdzić sobie, gdzie się zrespimy, bo może znajdziemy jakieś nowe biomy, co, no wiecie, w netherze generalnie można coś ciekawego znaleźć, więc sobie tam na pewno pójdziemy. I mordeczki, będziemy musieli sobie ogarnąć barwnik, tak, bo jak możecie zauważyć, tutaj jest żółta woda, a ja w sumie, ej, czekajcie, sprawdźmy sobie, jakie my mamy barwniki. Tutaj nie mamy żadnego barwniku. Tutaj, czy jest tutaj jakiś barwnik? W ogóle patrzcie, to są wszystkie itemy z poprzedniego filmu. I możecie zauważyć, jest mega zarąbisty drop. Patrzcie, ile mamy totemów. Patrzcie, ile mamy zenchantowanych książek, które są naprawdę kozackie. Właśnie, dzisiaj też enchantingiem się zajmiemy, bo chcę zrobić enchanting, bo mamy diamenty w końcu. Tylko ja nie wiem, gdzie dałem ten... O, mamy tutaj krzemień, więc krzemień nam się przyda, bo będziemy mogli sobie odpalić wtedy portal, wiecie o co chodzi. Tutaj nie ma żadnego barwnika. O, patrzcie mordy, mamy lapis lazulit, w sumie to nic się nie stanie, jak zrobimy z niego jeden barwnik, bo tylko tyle potrzebujemy. Resztę lapisu użyjemy sobie, jak będziemy coś enchantować, no ale dobra, skoro puszka i tak nie ma, to myślę, że on się nie skapnie, że zmienimy tutaj kolor wody, więc zmieńmy kolor... Ej, co jest? Patrzcie, jaka woda się zrobiła, woda się zrobiła szara. Ale to chyba, mordy, przez to, że, czekajcie, musimy zrobić sobie wiaderko, że połączyłem żółty z niebieskim, wiecie? Ej, w ogóle ja tu miałem piecyki i crafting table, dobra, ja wiedziałem, że czegoś mi tutaj brakuje. Dobra, czekajcie, musimy sobie je to zrobić, tylko czy ja mam jakiegoś kobla? Powinienem mieć jakiegoś kobla, ale nie dam sobie ręki uciąć, czekajcie, czy tutaj jest jakiś cobblestone? O, mamy nawet gotowe piecyki, co jest? Mamy coś do przepalania, czekajcie, od razu sobie zobaczmy, bo ja byłem w kopalni. O, mamy, właśnie o tym mówiłem, mamy 10 żelaza, więc czekajcie, musimy sobie ustawić te piecyki tutaj właśnie tak jak były wcześniej. Mam nadzieję, że tym razem nic ich nie wysadzi, bo to było naprawdę kiepskie. Zróbmy sobie crafting table, okej, dobra. No i wszystko wróciło w zasadzie do normy, jak możecie zauważyć. A ze zmian, które chciałem wam pokazać, to jest, słuchajcie, ten daszek. Tak, zrobiłem tutaj daszek na pomoście, żebyśmy jak będziemy gdzieś lecieć w podróż, to żeby nam nie kapało na głowę. I w sumie tyle pobudowałem. Też nie miałem za dużo czasu, żeby coś pobudować, ale czekajcie, zróbmy sobie dzień. Dobra, jak możecie zauważyć, wstałem i teraz, mordeczki, plan jest taki, żeby zrobić enchanting table. I do tego będziemy potrzebować książek, czyli będziemy musieli sobie przygotować skóry krowy i będziemy musieli sobie, mordy, zebrać właśnie trzcinę cukrową, bo ona nam się mega przyda, w sensie no bez tego to nie powstanie enchanting table. Jestem ciekawy, ile biblioteczek nam się uda zrobić, oby jak najwięcej, bo chciałbym mieć tutaj jakiś spoko enchant. W sumie to myślałem, że mam większy poziom, a mamy tylko 14. No ale dobra, na spokojnie, kiedyś na pewno dobijemy do 30 i sobie coś fajnego zenchantujemy, więc mordy, musimy sobie zobaczyć, czy mamy jakąś skórę, czy ja mam jakąś... O, mam tutaj 3 skóry. Pa, tutaj mam 6 skór. Ej, co jest? Mamy 9 skór. Ej, to jest dobry wynik. Zrobimy sobie z tego wszystkiego kartki papieru i teraz możemy zrobić chyba książkę, tak? Tak, możemy. Zrobimy sobie 9 książek. Ale kozaczek, ale kozaczek, dobra. Więc teraz bierzemy sobie obsydianik, tylko gdzie ja ten obsydianik mam? Kurczę, o, dobra, tutaj jest obsydianik, tutaj są też diamencioszki i co? Robimy sobie właśnie ten enchanting table. O, cyk. Jak możecie zauważyć, mamy enchanting table, świetnie. I możemy sobie zrobić jeszcze jakiś... Możemy sobie takie coś zrobić, ale kozak. I możemy sobie coś takiego zrobić. Ej, sztos! Ale ten stół do map i do naprawiania itemów sobie już położymy, żeby po prostu tutaj było więcej rzeczy, wiecie, o co chodzi, bo tu jest trochę pustawo. W ogóle, jak macie jakiś pomysł, jak można zagospodarować ten teren tutaj właśnie, ten pokój, to piszcie śmiało w komentarzach, to na pewno coś w następnym odcinku wybudujemy, ale dobra, mamy tutaj, ej, w ogóle tutaj mam 28 skóry. Ej, skąd ja mam tyle skóry? Co jest? Ale to dobrze, ja nie narzekam, bo będziemy mieli na bookshelfy, tylko pytanie, czy ja mam więcej. Okej, uff, uff, dobra, będziemy mieć trochę tych kartek, więc trochę bookshelfów powinno nam się udać zrobić. Jak mamy już karteczki, zrobimy sobie teraz książeczki, bo robimy sobie. O kurde, będziemy mieć 10 bookshelfów. To nie jest tak źle, mordy, to nie jest tak źle, myślałem, że będzie tego trochę mniej, ale dobra, wiecie co, się zastanawiam teraz, w którym miejscu moglibyśmy sobie ten enchanting table zrobić, bo ja generalnie na dzisiejszy film mam jeszcze jeden pomysł, bo chcę zrobić tutaj, mordy, podwodny pokój, który będzie tylko ze szkła, tak jak widzicie. Tutaj, no nie ma za dużo tego drewienka, nie chciałem dawać do samego dołu, bo to bez przesady, więc tutaj damy wszędzie szyby. Szkoda, że nie mamy gąbki w sumie, gąbka by nam się mega przydała, bo szybciej byśmy się tej wody pozbyli pod tym, ale i tak sobie spróbujemy ogarnąć właśnie ten pokoik i myślę, że w tym pokoiku moglibyśmy zrobić enchanting table, chociaż nie wiem, czy to nie jest głupi pomysł, bo w sumie ten pokój miał być taki rekreacyjny, wiecie, o co chodzi, że po prostu dookoła nas są wszędzie szyby i możemy sobie tam chillować, więc myślę, że enchanting table gdzie indziej sobie położymy i nie będziemy go robić na zewnątrz, bo to trochę bez sensu. O kurde, patrzcie, delfin nas odwiedził.
Delfinek nas odwiedził, jaki sztosik. Ale sztosik, dobra. Wiecie co, skoro nie mam jakiegoś większego pomysłu na ten enchanting table na ten moment, to możemy ten enchanting table zrobić tutaj. Tylko że tutaj jest trochę tej przestrzeni za mało, żeby ten enchanting table zadziałał, ale i tak nie mamy 30 poziomu, więc tutaj po prostu proponuję, że zrobimy sobie takie biblioteczki, tylko trochę lipa, bo tutaj są też wszędzie okna. Może po prostu zrobimy sobie to pod ziemią, w ten sposób, bo tutaj i tak jest zejście do kopalni i zrobimy sobie to pod tym. To by miało sens, to by miało sens, więc ja myślę, że tak zrobimy. Tylko pytanie, czy ja mam jakąś łopatę. Mam łopatę, okej. A właśnie, miałem wrzucić żelazo do przepalania, więc te żelazko sobie tutaj ląduje elegancko. O, czekajcie. Jak zrobimy sobie enchanting mordy, ten pokoik, to wtedy pójdziemy sobie do netheru i zobaczymy, co w netherze będzie się działo. W sumie to nie wiem, czy do netheru, czy nie zacząć budować tego pokoju. Zobaczymy. Pierw zbudujmy sobie właśnie ten pokoik, w którym będziemy dawać ten enchanting table. On nie będzie jakiś ładny, prześliczny, bo ja sobie go na spokojnie, jak będę w łóżeczku grał właśnie na telefonie, to to wszystko poprawię, tak żeby było picuś, glancuś, wiecie, o co chodzi. A teraz po prostu to tylko postawimy tak, żeby działało. Wiecie, o co chodzi. A ten pokój zresztą nie będzie też jakiś nie wiadomo jak wielki, bo na enchanting nie potrzebujemy dużo przestrzeni i w sumie ta przestrzeń jest już, jak się zrobiło jasno, mordy, dobra. Nie potrzebujemy tutaj dużej przestrzeni do tego enchantingu, więc to też jest spoko. Więc tutaj po prostu po boczkach będziemy sobie dawać te biblioteczki. Będziemy to robić w ten sposób, że pierw zrobimy sobie tutaj jakby pierwsze piętro tych bookshelfów. Myślę, że to jest spoko pomysł, bo na pewno nam nie wystarczy na enchant na 30. No i jak widzicie, dobrze mówiłem, bo mamy tylko pierwsze piętro tych bookshelfów, ale to nam na ten moment, myślę, wystarczy. Możemy sobie sprawdzić teraz, jaki mamy tutaj enchant i zenchantujmy, kurde, ej, w sumie to lepiej by było zenchantować książkę niż miecz. Dobra, ej, czekajcie, spróbujmy sobie zobaczyć, czy mamy jeszcze jakąś książkę, albo czy mamy w ogóle, o nie tutaj, czy mamy w ogóle itemy na książkę, bo wydaje mi się, że wszystkie itemy poszły właśnie na te bookshelfy. Tak, no dobra, trudno, wiecie co? Ja zaryzykuję i zenchantuję sobie ten miecz na 14 poziom. Zobaczymy, co na nim dostaniemy, więc możemy tylko na 7. Jaka lipa, ej, to nie będę enchantował, ale zenchantujemy sobie diamentowy kilof, żeby było, o, wydajność 1, zawsze coś, zawsze coś. No ale dobra, okej, skoro mamy ten enchanting table, to możemy teraz się zająć właśnie tym portalem do Netheru, więc musimy sobie zrobić zapalniczkę, żeby go w ogóle odpalić. O, tutaj mamy zapalniczkę, pyk, proszę bardzo. Jak już mamy zapalniczkę, to możemy sobie odpalać ten portal, więc odpalamy portal, ale jeszcze przed wejściem do samego Netheru musimy, mordy, cenne itemy schować, tak żebyśmy nie stracili zbytnio dużo itemków, bo to by było słabe. Ej, i teraz mi wpadł w ogóle pomysł, jak sobie możemy expić, możemy po prostu, mordy, kopać kwarc. I z kwarcu możemy coś naprawdę fajnego wybudować później, ale nie wiem, czy to będziemy robić w dzisiejszym filmie. Jak na razie przejdźmy sobie do Netheru, bo jestem naprawdę ciekawy, co tutaj znajdziemy. Tylko czekajcie, bo ej, nie mogę wyjść. O, dobra, wyszedłem.
Okej, jesteśmy w... O nie, już Ghast strzela. Tutaj są dwa... Ojojoj! Ojojoj, jak groźnie tutaj jest, Magma Cube. Ej, ja nie wiem, czy my go pokonamy w sumie, wiecie? Wydaje mi się, że może być to challenge. Ojojoj, dobra. Ale łatwiej będzie pokonać Magma Cube'a, mordy, niż Ghasta. Wiecie, jak bardzo dobrze wiecie, że na telefonie się bardzo ciężko tutaj, kurczę, steruje. Znaczy, no ja nie jestem po prostu pro playerem Minecrafta na telefon, ale kurde, musimy uciekać. Czekajcie, bo my zaraz zginiemy. Ej, a ja nie mam keep inventory true. O, dobra, dobra. Jesteśmy w miarę bezpieczni, teraz sobie musimy go tutaj pokonać. Okej, dobra. I teraz mamy ich dwóch, mamy ich dwóch. O nie, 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 czekajcie, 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 musimy się jakoś schować, bo on może nas zabić, ale czekajcie, dobra, ja po prostu od niego uciekłem. Miejmy nadzieję, że się nie zgubię w tym netherze, bo to by było mega kiepskie, ale bym spadł. Ale bym spadł, ale bym zginął, o kurde. Jakbym stracił wszystkie diamentowe rzeczy, nie byłoby zbytnio ciekawie, serio. Ale dobra, co my tutaj mamy? Czy mamy tutaj jakąś twierdzę? Bo ja bym chciał się tutaj rozejrzeć na takiej zasadzie, czy mamy tutaj właśnie twierdzę, żebyśmy mogli sobie ewentualnie jakieś itemki pozdobywać. Ale z tego co widzę, jak na razie żadnej twierdzy tutaj w okolicy nie ma. Miejmy taką nadzieję, więc trzymajcie kciuki, żebym nie zginął, bo to by było naprawdę mega kiepskie. Ale dobra, idziemy sobie tutaj i czy tutaj mamy jakąś twierdzę? I w ogóle jak tu jest dużo tych slime bloków. Ojojoj, ej, ale byśmy spadli, ale byśmy spadli. Ej, czekajcie, bo musimy się stąd wydostać w ogóle. Czy ja mam jakiś budulec w ogóle? Okej, mam 10 cobblestone'a, no to nie jest źle. I muszę uważać pod nogi, bo... O kurde, pa to, Gasta normalnie. Mogłem bić Gasta, a go nie pobiłem, bo nie miałem jak... O nie, czekajcie, bo oni strzelają, strzelają, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Na szczęście nas nie trafił, ale jak możecie zauważyć, no żadnej tutaj twierdzy nie ma. Ja myślę, mordy, że za Nether będziemy musieli się raz a porządnie zabrać, bo potrzebujemy znaleźć twierdzę, bo chcę pokonać w tej serii Withera. Ale oczywiście nie sam, no bo bez puszka to będzie ciężkie, więc... O nie! Gościu, o dobra, pokonałem ich. Pokonałem ich, tylko lipa, bo oni mogą się tutaj przeteleportować i spalą mi dom. Ej, czekajcie, tu musimy zrobić sobie tak o, żeby oni tutaj nie wbili do środka, wiecie o co chodzi. No ale dobra, mamy portal, wiemy, że w Netherze niestety nie ma żadnej twierdzy, więc myślę, że teraz jest zarąbisty moment, żeby zacząć budować właśnie to pomieszczenie, które będzie naokoło mieć samo szkło, tylko gdzie ja mam szkło? Bo ja miałem 26 szkła, a to była taka liczba, no to nie jest za dużo, w sensie wydaje mi się, że nie uda nam się zbudować tego pokoju w dzisiejszym filmie, z tego względu, że mam za mało szkła, a nie chcę zamulać tutaj na filmie i kopać tego piasku, wiecie o co chodzi, więc, ale okej, jak możecie zauważyć, no jedną ścianę w zasadzie mamy gotową. Tego szkła nie będzie jakoś dużo potrzeba, ale wydaje mi się, że sam pomysł z takim podwodnym pokojem jest naprawdę sztos. Możecie śmiało pisać w komentarzach, co o tym myślicie. A ja tutaj, czekajcie, o, damy sobie tutaj szkło. Ej, kurde, mogłem pomyśleć i przygotować się przed filmem, To byśmy sobie ten pokój tutaj dzisiaj wybudowali. No ale niestety tylko tyle sobie zrobimy. O nie, ej, toniemy, toniemy. Wow, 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 wow. Ej, to było niebezpieczne, to było naprawdę niebezpieczne. No mordeczki, w dzisiejszym filmie trochę rzeczy sobie porobiliśmy. Mam nadzieję, że w następnym odcinku Puszek wróci do nas i będzie cały i zdrowy, bo tak jak mówiłem wcześniej, chcę go zafarbować i zobaczyć, co się stanie. Tylko tą wodę będziemy musieli wymienić. W sumie to, wiecie co, wymienię tą wodę teraz. Więc co, bierzemy sobie wodę, wlewamy drugi raz i jest zwykłą wodą. Okej, teraz musimy sobie wziąć lapis lazulit. O, proszę bardzo. I zobaczmy, czy będziemy mogli tą wodę przefarbować na niebiesko. Chociaż, ej, to jest głupie, co ja robię, przecież woda jest niebieska. Ej, dobra, ale czy to coś da? Tak, dało! Woda jest bardziej niebieska niż zwykle. Ej, no to nawet sztos, nawet sztos. Chociaż jak nad tym teraz kminię, to to było naprawdę głupie, bo woda jest w rzeczywistości <laughs> niebieska. Ale mordeczki, co? W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, strzelajcie koniecznie łapki w górę. 5000 łapek to kolejny odcinek właśnie z tej serii, więc koniecznie strzelaj tą łapkę w górę. Koniecznie też subskrybuj, bo ta statystyka, która wam się tutaj wyświetla, mówi o tym, że nie subskrybujecie mojego kanału, a oglądacie filmy. Jest mi trochę smutno, bo chciałbym wbić w końcu ten milion subów, więc mordy, subskrybujcie. No, ale w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, wiecie co robić. Widzimy się już jutro w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie i elo! Pa!